Kochani, słuchajcie, mam dla was no dosyć niefajną w sumie wiadomość, tak? Ale jest w tym jeden plus. Więc zaczynając, zapowiadałem wam, że najbliższy mój film będzie jutro, czyli w sobotę. Otóż nie będzie go w sobotę. Już wam tłumaczę dlaczego. Ponieważ chciałem zrobić dla was coś naprawdę zarąbistego. W tym filmie mamy po prostu zaplanowany największy konkurs, jaki kiedykolwiek robiłem, za jaki kiedykolwiek się brałem, największy pod względem ilości osób, które mogą wygrać i to same fajne rzeczy, i to naprawdę fajne rzeczy, typu prywatny meetup ze mną i tak dalej. No i utknął nam przez ten konkurs film utknął u prawników. I ja mam film gotowy. Teraz byłem go właśnie oglądać. To jest najlepszy film na moim kanale. Serio, to jest no mega to jest mocne. To jest najlepsza przygoda chyba mojego życia. Ale nie mogę go wrzucić teraz, bo czekamy na rzeczy od prawników. I dlatego po prostu chciałbym was prosić o jeszcze chwilę cierpliwości. Przepraszam, bo no mój błąd. Byłem pewien, że po prostu film będzie gotowy, bo wiedziałem, że go zmontuję na jutro, ale nie przewidziałem tego, że po prostu ten konkurs jest na tyle skomplikowany, że utknął u prawników i czekamy, aż oni to wszystko posprawdzają, czy to wszystko jest zgodne z prawem, ze wszystkim. A no tak musi po prostu być, więc kiedy będzie, ciężko powiedzieć, bo może za tydzień, może za dwa, może nawet za trzy, chociaż bardzo bym nie chciał, ale no nic nie zrobię. A chcę bardzo ten konkurs rzucić, mógłbym rzucić film bez konkursu, ale to nie wchodzi w grę, bo no po prostu to jest mega fajny jest ten konkurs też, także po prostu cieszę się, że mogę dla was coś takiego przygotować. Więc chwilę cierpliwości, bardzo was proszę i buziaczki.